List świętego Pawła do Efezjan, rozdział szósty, wersety od dziesiątego do siedemnastego. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Dlatego weźcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego ostać się. Stójcie tedy, opasawszy biodra swoje prawdą, przywdziawszy pancerz sprawiedliwości i obuwszy nogi, by być gotowymi do zwiastowania Ewangelii pokoju. A przede wszystkim weźcie tarczę wiary, którą będziecie mogli zgasić wszystkie ogniste pociski złego. Weźcie też przyłbicę zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Witajcie w naszego Pana Jezusa Chrystusa. Rozpocząłem tym fragmentem o zbroi Bożej. Przypuszczam, że znakomita większość nie jeden raz czytała właśnie ten fragment albo słyszała wiele kazań na ten temat. Ja również słyszałem bardzo dużo kazań na temat zbroi Bożej, o tym, jak to musimy ją nosić. I bardzo często tam się pojawiało takie stwierdzenie, że ona składa się bodajże z sześciu fragmentów. Pięć jest takich defensywnych, czyli potrzebnych do obrony. No i mamy tam też ten miecz, tą, tę część zbroi właśnie taką ofensywną, która może zadawać ciosy. No i oczywiście tak, jest tutaj mowa o, o, o mieczu ducha, którym jest Słowo Boże, które właśnie może zadawać ciosy. Znajdziemy fragment, że Słowo Boże jest ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. I, i taka jest prawda. Natomiast ja jak mm, lubię tak właśnie czytać jakieś fragmenty i chwileczkę przystanąć i zacząć się nad nimi zastanawiać. Przeczytać go jeszcze raz, drugi, trzeci, piąty nawet. Skupić się na każdym poszczególnym wersecie, tak aby Bóg po prostu mówił, nie tylko przeczytać według planu, czy jak najwięcej, ale skupić się nad takimi fragmentami. Co zobaczyłem w tym, w tym fragmencie właśnie kilku wersetów? Przede wszystkim apostoł Paweł mówi, przywdziejcie całą zbroję Bożą. W wersie jedenastym, przywdziejcie całą zbroję Bożą. Całą, czyli te wszystkie elementy, które były wymienione później, mamy mieć na sobie. Czyli jeżeli jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa, kiedy mówimy o sobie chrześcijanin, kiedy mówimy o sobie osoba wierząca, to każdy z nas musi mieć całą zbroję, czyli pas prawdy, pancerz, tarczę, miecz, buty i, i hełm. I w trzynastym wersecie znowu mamy napisane, znowu apostoł Paweł pisze, dlatego weźcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór w dniu złym. W tak krótkim fragmencie dwa razy mówi o całej zbroi Bożej, czyli to musi być bardzo ważne, żeby każdy wierzący, który, osoba, która określa się wierzącym, miała na wyposażeniu całą zbroję Bożą. To nie może być tylko tak, że weźmiemy sobie Słowo Boże i, i koniec, a albo na przykład jakiś tam pas prawdy. My musimy w całości, w całym ekwipunku, w całym rynsztunku stanąć i być zawsze gotowymi. Dlatego, że ten trzynasty właśnie mówi, dlatego weźcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego ostać się. Czyli no, bywa tak niestety w życiu chrześcijanina, że przychodzą e, gorsze dni, są jakieś próby e, wiary i wydaje nam się, że po prostu, no jakby nawet Boga nie było, że szatan e, tak przyatakował, że nie jesteśmy w stanie mu sprostać, odeprzeć tego e, ataku. Ale apostoł Paweł wyraźnie podkreśla, jeżeli my mamy całą zbroję Bożą, jesteśmy wyposażeni we wszystkie te elementy, to my jesteśmy w stanie odeprzeć ten atak i właśnie e, ostać się. Także musimy mieć ten pas prawdy, czyli żyć prawdą, żyć w prawdzie. Wszelkiego rodzaju kłamstwo, które pochodzi tylko i wyłącznie od, od szatana, musi zostać wyeliminowane z naszego życia. Nie może być nawet takiego drobnego e, kłamstwa. My musimy zawsze stać w prawdzie, bo Jezus Chrystus jest właśnie tą e, prawdą. Oczywiście być tymi, którzy są sprawiedliwi e, i pokazywać tą sprawiedliwość. Sprawiedliwość mamy wtedy, kiedy poznajemy dobro i zło i oczywiście to zło odrzucamy, a żyjemy dobrem. Kolejna sprawa, obuwszy nogi w, w Ewangelię. Mieć buty, aby iść i głosić Ewangelię. Ja już tutaj widzę, o ile bardzo często mówimy, a ja żyję w prawdzie, tak, jestem e, sprawiedliwy, oczywiście mam, e, mam wiarę, czyli tą tarczę, e, również wiem, że jestem zbawiony, ponieważ Biblia daje mi pewność e, zbawienia, czyli mam tą przyłbicę, ten hełm i Słowo Boże, no znakomita większość ma e, Biblię, czyta tą Biblię. No właśnie, ale czy my głosimy Ewangelię? Czy my idziemy i głosimy Ewangelię? I tutaj bardzo często słyszę, że u mnie w kościele to się głosi. No ale czy ja głoszę? No, tam są ewangeliści, tam jest pastor, są osoby do tego wyznaczone i one głoszą. Oczywiście bardzo dobrze, że takie są, bo mamy też taki urząd ewangelisty, ale czy my Idziemy i głosimy sami tą Ewangelię. Przecież Jezus mówił do swoich uczniów, idźcie i głoście Ewangelię. Czyli każdy z nas jest powołany do tego, aby głosić Ewangelię. Czy ja znam Ewangelię? Czy umiem się podzielić tą Ewangelią z innymi? Tu jest napisane, że mamy mieć buty na nogach, aby być gotowym do zwiastowania Ewangelii pokoju. Więc to też jest wyposażenie naszego ekwipunku. Bardzo często tutaj jest ten czuły punkt, to, to słabe miejsce, ponieważ o ile spełniamy inne kryteria, mamy ten ekwipunek, to bardzo kulejemy z tym, aby głosić Ewangelię. I wyobraźmy sobie <clears throat> takiego rycerza, takiego wojownika. Ja bardzo uwielbiam filmy o, o wikingach, kiedy ktoś ma właśnie cały ekwipunek, ale nie ma <clears throat> butów, kiedy musi walczyć na przykład na kamienistej, na kamienistym podłożu. No przecież te kamienie wbijają mu się w nogi i tak naprawdę nie może się do końca skoncentrować, może źle stanąć, a może stanie na coś ostrego i jeszcze będzie miał, odczuwał ból, ktoś będzie obolały albo nawet zraniony, zanim ktoś go zaatakuje. Także wyposażenie butów jest bardzo ważne, aby, aby właśnie też mieć, no aby właśnie mieć cały ten ekwipunek i stawić czoło temu złu, szatanowi, tym wszystkim próbom wiary, które też mamy. Kolejną sprawą, którą oczywiście, no, mówię, że najczęściej jest brak tego obuwia, czyli głoszenia Ewangelii z naszej strony. No, czasami może zdarzyć się, że ktoś pójdzie bez tarczy, pomyśli, że tak jak ci wojownicy może walczyć tylko mieczem, a, a, a nie ma, nie ma tarczy. Brakuje nam wiary, brakuje nam innego elementu. Myślę, że to jest oczywiste, że cała zbroja to znaczy cała zbroja. Natomiast jak tak patrzę się i tak sobie porównuję, jak, jak właśnie niektórzy kaznodzieje mówili, że mamy pięć takich defensywnych części tej zbroi i jedna ofensywna, to znowu wracając do tych filmów, na przykład o wikingach, to ja niejednokrotnie widziałem, że oni walczą oczywiście mieczem, walczą jakimś toporem, ale oni bardzo często walczą tą e, tarczą, tą tarczą e, wiary, nawet stracą Słowo Boże, nie mają Słowa Bożego. I pomyślmy, ktoś nam może zabrać Biblię. Ktoś nam może zabrać Biblię i nie zawsze e, mamy możliwość do sięgnięcia do tego Słowa Bożego, zacytowania. Oczywiście ktoś może pamiętać wiele wersetów i i tym walczyć, ale jak często wojownicy walczą tarczą i zadają niesamowite ciosy właśnie przy użyciu samej tarczy, bo ta wiara naprawdę może pomóc nam, nie tylko przez wiarę odpieramy ataki złego, ale tą wiarą możemy iść do przodu. Jeżeli jesteśmy ugruntowani w wierze, to naprawdę możemy pchać tą tarczą i zadawać niesamowite ciosy i ludzie będą widzieć, że to również jest broń e, ofensywna, nie tylko ten miecz. I znowu powrócę do, e, do tych butów. E, według mnie, tak jak widzę, to e, również te buty to jest niesamowita broń ofensywna, atakująca. Znowu, kiedy widzimy walczących wojowników, ja niejednokrotnie widziałem, jak parują uderzenie na przykład miecza na tarczy, ale później wyprowadzają cios nie mieczem, ale właśnie butem, nogą, kopią, podkładają nogę i też zadają ciosy. I głoszenie Ewangelii. Tutaj mamy głoście Ewangelię pokoju. I właśnie może dlatego, że Ewangelię pokoju, to niektórzy myślą, że to jest taka defensywna, defensywne wyposażenie. Ale czy my mamy głosić rzeczywiście jakąś taką delikatną Ewangelię? Niektórym się kojarzy, o, Ewangelia pokoju, Bóg cię kocha, nie przejmuj się. Ale przecież kiedy my mówimy Ewangelię, to sam Pan Jezus powiedział, ja nie przyniosłem, nie przyszedłem na ziemię przynieść pokój, ale miecz, ale podział. Czyli Ewangelia daje pokój pomiędzy człowiekiem a Bogiem. Ale kiedy my idziemy do drugiego człowieka z tą Ewangelią, to zanim powiemy mu dobrą nowinę, musimy mu też przedstawić złą nowinę, w której on już istnieje. A to bardzo nie podoba się ludziom. To bardzo często wzbudza gniew, bardzo często prowadzi do, do jakichś kłótni. No i gdzie tu można mówić o pokoju? No niestety bardzo często dochodzi właśnie do kłótni, ale my mamy dalej używać tej Ewangelii. Mamy powiedzieć, co się stanie, kiedy nie przyjmiesz Jezusa Chrystusa, gdzie idziesz, czyli idę teraz na, idziesz teraz na śmierć. Jeżeli nie znasz Boga, to idziesz na śmierć, czy ci się to podoba, czy nie. Ale jest nadzieja. Może to być pokój pomiędzy tobą a Bogiem, jeżeli przyjmiesz tą Ewangelię. Dodatkowo chciałem się posłużyć takim fragmentem z listu Pawła do Rzymian z pierwszego rozdziału, szesnasty werset. Albowiem nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej. Jest ona bowiem mocą Bożą ku zbawieniu każdego, kto wierzy. Najpierw Żyda, potem Greka. Apostoł Paweł pisze tutaj o Ewangelii jako o mocy. O mocy, ale to jest taka moc, która może zbawić każdego. I Żyda i Greka, czyli tutaj Żyda, no to chodzi o Żydów, ludzi obecnie, wtedy ówcześnie wierzących, a Grecy to są pozostali, czyli, czyli inni niż, niż Żydzi. Czyli Ewangelia ma moc, taką siłę niesamowitą, że ona potrafi zbawić, uratować każdego. Jak dla mnie to jest niesamowita broń, która może zmienić człowieka. I też uważam, że to jest bardzo ofensywne wyposażenie właśnie tej e, zbroi, właśnie, o którym tak często e, zapominamy i wszystkim się zajmujemy, tylko nie głoszeniem e, Ewangelii. Jak powiedziałem, na chrześcijana przychodzą e, różnego rodzaju trudności e, i tylko posiadanie i ubranie tej całej zbroi gwarantuje nam to, że się ostai, ostoimy. E, takie moje przemyślenia na temat tej, tej, tej zbroi. Myślę, że dobrze jest, aby każdy się zastanowił. Szczególnie ci, którzy mówią, jestem wierzący. Czy ja na pewno mam wszystkie elementy tej e, zbroi? Czy ja potrafię też używać tych elementów tej, tej zbroi? Bo co z tego, że będziemy mieć Słowo Boże? Co z tego, że będziemy mieć Biblię, skoro my jej nie czytamy? Skoro my się nad nią w ogóle nie zastanawiamy? Cóż nam pomoże taki, taki miecz? Cóż nam pomoże to, skoro my pójdziemy i nawet nie będziemy potrafić obronić swojej wiary, bo nie będziemy wiedzieć, dlaczego my wierzymy. Co nam to pomoże, kiedy nie będziemy potrafili uratować kogoś, mówiąc mu właśnie Ewangelię, bo tak naprawdę nie wiemy, jak ją e, powiedzieć. Musimy e, nie tylko mówić, że coś wiemy, ale musimy też nauczyć się, jak właśnie w tym ekwipunku, jak w tej zbroi też poruszać się, właśnie jak żyć. Takie po prostu spostrzeżenia na, na temat fragmentu. Dzisiaj akurat z listu Pawła do Efezjan. Ja naprawdę zachęcam każdego. Czytajmy Biblię oczywiście według planu jak najbardziej, tak, żeby przeczytać na przykład tą Biblię w rok, ale poza tym weźmy sobie naprawdę jakiś fragment i zacznijmy się nad nim zastanawiać, zacznijmy nad nim medytować, poświęćmy cały dzień na kilka wersetów. Naprawdę zobaczymy, co Bóg do nas mówi i właśnie jak nas uczy. Pozdrawiam serdecznie, zostańcie z Panem Bogiem.